No, cześć Wam się, manderko ludziska. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, na czym polega queue, czyli tak naprawdę kolejka w języku C Sharp, a tak bardziej w sumie dosłownie to tutaj w Unity. Więc stworzymy sobie coś na wzór takiej myjni samochodowej, gdzie będą <laughs> dojeżdżać sobie tutaj samochody. Wyobraźcie sobie, że to są brudne fury. Dojeżdżają i ten, który pierwszy dojedzie, oczywiście ustawia się w pierwszy w kolejce, przejeżdża przez myjnię i kiedy wyjedzie, następny będzie mógł wjechać i tak dalej, i tak dalej. Czyli kolejka, tak samo jak w sklepie, kto pierwszy przyjdzie, ten pierwszy zostanie obsłużony, nie? Po angielsku będziemy to nazywać FIFO, czyli first in, first out. Pierwszy przychodzi, pierwszy wychodzi. Więc zobaczmy, jak to mniej więcej będzie wyglądać, co będziemy działać. Zobaczcie, dojeżdżają sobie samochodziki, tutaj zwalniają, jak przejeżdżają przez myjnię, wyjeżdżają sobie czyste, nie? I w takiej kolejce, w takiej kolejności, w jakiej przyjechały, w takiej opuszczają myjnię. Oczywiście to nie jest w pełni działający system, chodzi tylko o to, żeby Wam pokazać, jak zastosować właśnie takie queue w praktyce. Możecie sobie pobrać te paczki startowe bez skryptów i będą też ze skryptami, więc w linku poniżej, jak chcecie, to sobie to pobierzcie, jak chcecie sobie to sami przećwiczyć. A ja już czyszczę scenę, pobiorę sobie tą pierwszą paczkę i haratamy. Ok, mamy nasz jeden samochodzik i mamy naszą myjnię. Więc najpierw do samochodziku dodajmy sobie jakiś skrypt, który będzie odpowiadał za jego ruch po prostu, nie? Więc dajemy sobie car, new script, create and add. Teraz otworzymy sobie ten nasz skrypcioch. No i tak, oczywiście tutaj wszystkie komentarze usuwamy. Będziemy potrzebowali takie zmienne jak szybkość, bo będziemy ją zmieniać w trakcie i potrzebujemy max speed, żeby też później po wyjeździe z myjni móc przypisać z powrotem ten max speed do naszych samochodów. No i będziemy musieli odnieść się do komponentu rigid body, żeby zmieniać jego prędkość, nie? Więc dodajemy sobie public float. No ja stworzę od razu właściwość, nie będę bawił się w zmienne, więc wpiszę sobie max speed. No i tutaj będę tworzył sobie gettera. No i w sumie tak, private set to jest to, co chcę, bo max speed nie będę chciał ustawiać z zewnątrz, tylko tutaj z tego skryptu, więc dlatego zostawiam private. Teraz sobie zduplikuję, czyli Ctrl D. Tutaj ustawimy sobie samo speed, get, set też zostawię jako publiczny, bo gdzieś tam w pewnym momencie będziemy chcieli tą prędkość zmniejszyć. No i jeszcze odniesienie do rigid body, RB, super. Teraz w starcie pobierzemy sobie komponent, więc RB get component. Teraz ustawmy sobie max speed na przykład na piątala.
I speed ustawimy jako max speed. No i czad. Teraz zamiast w update'cie, ponieważ tutaj korzystamy z rigid body, to będziemy sobie używać fixed update i dajemy sobie rb velocity. To się równa, chcemy jechać cały czas do przodu, <laughs> więc vector 3 forward. No i pomnożymy to przez nie max speed, tylko przez zwykłe speed. No i to by było chyba wszystko, jeżeli chodzi tutaj o skrypt ze samochodzikiem. To teraz musimy sobie utworzyć skrypt car wash, nie? Który dodamy do naszej myjni, żeby zarządzała tymi naszymi samochodami. Więc klikam sobie na car wash, tutaj mam box collidera dodanego, a jeszcze Wam tylko pokażę, co jest na carze. Zresztą macie te paczki, to sobie zobaczycie. Zwykły box collider i rigid body, nie? Po to, żeby sprawdzać kolizje i triggery. A na car washu mamy triggera, żeby te nasze samochody mogły przez tą myjnię sobie przejechać. Więc dodajemy komponent i to będzie car wash. Enter, enter babka i idziemy dalej. A jeżeli mielibyście ochotę na jakiś kursik czy cokolwiek, zapraszam na pikademia.pl, może znajdziecie coś dla siebie. Komentarze usunięte, od czego zaczynamy? Tworzymy sobie właśnie tego naszego queue, nie? Czyli kolejkę, ale nie mówcie kolejka. Nawet jak oglądacie pewnie po polsku jakieś tutoriale, mnie to akurat śmieszy, jak gdzieś tam na studiach i tak dalej, wykładowcy tak wtrącają cały czas te angielskie słówka, you know, nie? Byłem na meeting i coś tam, to tak śmiesznie trochę brzmi i ja pewnie też tak tutaj będę mówił i wielu innych też tak mówi, ale to jest standard, tak? Musicie się uczyć tych angielskich słówek i używać ich tak często, jak to tylko możliwe, a w game devie, w programowaniu to jest wręcz przymus, to angielski to musicie, no, haratać, nie? To angielski to podstawa. Więc tak, nie mówimy kolejka, tylko mówimy po prostu queue, bo tworzymy queue. Więc piszemy sobie queue i queue może być różnego typu tak naprawdę, bo to jest generic, czyli one mogą być różnego typu. No i w tym przypadku my chcemy sobie tworzyć kolejkę z naszymi samochodami, więc dajemy sobie tutaj car. Równie dobrze moglibyśmy sobie tutaj dać GameObject na przykład, ale tak naprawdę my będziemy chcieli dostawać się do skryptu tego car, nie? Bo tam mamy te wszystkie informacje tak naprawdę, więc siłą rzeczy chyba najłatwiej stworzyć po prostu sobie taką kolejkę od razu o typie car. Będzie nam łatwiej, nie będziemy musieli za każdym razem wpisywać gdzieś tam get component, car i tak dalej, nie? Dlatego mówię jeszcze raz, mogłoby to być GameObject, ale wydaje mi się, że łatwiej będzie, jak to będzie typu car. No i teraz dajemy sobie car, jak to nazwać, może cars queue po prostu. I teraz dajemy sobie new queue car. No i super, tak się tworzy każdy obiekt, nie? Że dajemy później new. No i tak stworzyliśmy właśnie pustą kolejkę. No to teraz będziemy chcieli sprawdzać, jak jest aktywny ten samochód w myjni, który jest aktualnie myty. Więc może ja sobie stworzę typ car, niech to będzie właśnie active car, czyli ten, który jest w myjni. Będziemy chcieli sprawdzać, czy myjnia jest pusta, bo jak będzie pusta, to może sobie wjechać i być myty, a jak jest pełna, no to stój i czekaj, nie? Więc niech to będzie bool i teraz is car car wash empty, czyli czy jest pusty. No i na początku będzie pusty, nie? Bo przy starcie gry wiadomo, że żaden samochód jeszcze w myjni nie siedzi. Więc dajemy sobie od razu jako true na początek. No i teraz tak, jeżeli dojedziemy do myjni, bo zobaczcie tutaj te wszystkie fury, znaczy akurat jedna fura, ale zaraz sobie dodamy więcej. Ona sobie tutaj dojeżdża, cyk, i po zetknięciu się z tym ma tam sobie posprawdzać różne rzeczy, nie? Więc dodamy sobie triggera, bo to jest trigger, czyli dodajemy sobie on trigger, enter. No i teraz będziemy chcieli za każdym razem, kiedy jakiś samochód dojedzie do myjni, chcemy go ustawić w kolejce. No i moglibyśmy dodać go tak bezpośrednio, to co się zderzy, do kolejki, ale wydaje mi się, że łatwiej będzie, jeżeli przypiszemy to do osobnej zmiennej. Więc najpierw stwórzmy sobie taką zmienną, niech to będzie zmienna typu car, niech się nazywa car. No i teraz pobieramy właśnie sobie to, co się zderzy z tą naszą myjnią, czyli dajemy other get component car i teraz dodamy go do kolejki, czyli dajemy sobie cars queue enqueue car, czyli enqueue to znaczy, to jest taka metoda, która będzie dodawać do kolejki cokolwiek tutaj przekażemy jako argument, czyli w tym przypadku to, co się zderzy z myjnią. No i jak coś się zderzy z tą myjnią, no to nie chcemy, żeby rozwaliło nam tą myjnię z tą pełną prędkością, więc musimy go zahamować całkowicie. Dlatego stworzyłem sobie tą zmienną tutaj, przypisałem to do zmiennej, żeby teraz z łatwością móc odnieść się do tej właściwości publicznej speed i tutaj ustawić ją na 0, dzięki czemu wyhamowujemy. No i dobra, wyhamowaliśmy, ale co teraz? Chcemy sprawdzać tak naprawdę, co się dzieje w tej myjni, nie? Czyli możemy sobie, może start wyrzucę w ogóle, może w update'cie będziemy sobie teraz sprawdzać, czy w ogóle są ludzie w kolejce. Tak samo musimy sprawdzić, czy ta nasza myjnia samochodowa jest pusta, bo tylko jeżeli coś jest w kolejce, jeżeli myjnia jest pusta, to wtedy chcemy ten samochód wpuścić do środka, umyć, niech jedzie dalej. Czyli sprawdzamy, że jeżeli cars queue jest, o właśnie, count większy od zera, czyli jeżeli jest cokolwiek w kolejce, ale oprócz tego jeszcze sprawdzamy, czy ta nasza myjnia jest pusta, to jeżeli te dwa warunki zostaną spełnione, to chcemy kogoś wpuścić. Czyli dajemy sobie active car, czyli to będzie ten car, ten samochód, który będzie myty. No i dajemy sobie właśnie cars queue dequeue, czyli z tej naszej kolejki wypuszczamy jeden samochód, żeby wjechał sobie do myjni. Dequeue to znaczy wyrzuć z kolejki, niech sobie tam jedzie, nie? No i jak sobie już wjedzie do tej myjni, to chcemy powiedzieć wszystkim, że słuchajcie, myjnia jest zajęta już. Więc dajemy sobie is car wash empty false, tak?
I na koniec, jak ten samochód przejeżdża przez myjnię, to chcemy go spowolnić. Więc dajmy sobie, że active car speed to się równa na przykład 0,5 f powiedzmy. Teraz jak zmieniliśmy sobie tą flagę i wiemy, że myjnia nie jest pusta, czyli jest zajęta, to to już nie zostanie wykonane, co nie? Tylko raz się to wykona. Więc teraz w momencie, kiedy samochód przejedzie przez myjnię i będzie ją opuszczał, to chcemy jakby wszystko zresetować. Więc możemy sobie tutaj dać. Tak samo jak tutaj mieliśmy funkcję onTriggerEnter, to teraz dodamy sobie funkcję onTriggerExit, czyli wpisujemy sobie onTriggerExit. No i tak, co chcemy zrobić na wyjeździe? No na pewno chcemy przywrócić mu pełną prędkość, więc damy sobie active car, następnie speed, to się równa, no i tutaj ustawimy tą maksymalną, nie? Czyli dajemy sobie max speed. Dlatego właśnie tutaj w carze ustawiłem sobie te właściwości na publiczne, po to, żeby można było się do nich dostać. No i dobra, będzie sobie zasuwał z pełną prędkością, ale poza tym musimy jeszcze powiedzieć, że myjnia jest już pusta, po to, żeby to mogło się z powrotem wykonywać. No to dajemy sobie, że is car empty wash równa się true. I w sumie jeszcze zmienimy sobie kolor na tym naszym samochodzie, żeby był jakiś taki efekt, <laughs> że auto zostało wyczyszczone jednak, że kasa nie poszła w błoto, więc dajemy sobie Active Car. Następnie musimy dostać się do komponentu render, czyli dajemy sobie renderer. No i teraz wpiszemy sobie materiał i kolor, to się równa kolor, no może być white na przykład. Ja tam użyłem chyba cyjanowy w sumie, coś takiego. No i chyba to by było w sumie wszystko. Więc jak widzicie, jeżeli chodzi o sam kod, tutaj ten przykład nie był jakiś taki mega trudny, tylko tak logicznie trzeba sobie to jakoś fajnie rozpracować, żeby wiedzieć, gdzie co włączać, gdzie co włączać, gdzie co wyłączać. <laughs> Ja tak teraz akcentuję, bo zawsze jak tworzę jakiś kurs czy coś tam, to później ktoś mi pisze, ale ty mówisz włączać albo wyłączać. No tak już mówię, już się chyba tego nie nauczę. Tak mówię i trudno. Musicie się do tego przyzwyczaić. Teraz dodam sobie jeszcze parę samochodów. Cyk, powiedzmy o coś takiego, tego jeszcze odrzucę. Niech będą trzy. No i lecimy. Czyli widzimy, że ten będzie pierwszy, ten drugi, ten trzeci. Ten sobie dojeżdża, zobaczcie, cyk, powolutku, te czekają, ten opuści. I następne też będą po kolei sobie wjeżdżać i się <laughs> czyścić. No i pach, i pojechał. Więc tak właśnie działa Queue. W taki właśnie sposób. Mam nadzieję, że było to pomocne, że widzicie, do czego to się może przydać. Oczywiście nie chciałem tego rozbudowywać jakoś dużo bardziej, żeby to nie było zbyt skomplikowane. Mam nadzieję, że nie jest to zbyt trudne. No i co? Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście. Jeżeli tak, to wiecie, kciuczek, subscribe. No i co? Widzimy się kolejnym razem. A jeżeli mielibyście ochotę na jakiś kursik czy cokolwiek, zapraszam na pikademia.pl. Może znajdziecie coś dla siebie. No to co? Miłego dnia. Ciao!